Niezależnie od szerokości geograficznej coraz częściej słyszę z ust ludzi Kościoła o tak zwanych ludziach lub siłach, które nazywane są wrogami Kościoła. Są to siły lub ludzie, którzy na wszystkich poziomach życia społecznego starają się eliminować lub deprecjonować obecność Kościoła katolickiego. Wiemy, że szatan ze swej natury jest naturalnym przeciwnikiem Boga, co za tym idzie i Chrystusowego Kościoła. Ale czy wiecie, że znajdują się w Kościele również bardzo pobożni, bardzo pożyteczni członkowie Kościoła, którzy okazują się, że pracują dla przeciwnej strony? I o tym w tym dzisiejszym podcaście. Ja jestem brat Krzysztof, jestem kapucynem, mieszkam w Innsbrucku i od pewnego już czasu przygotowuję podcasty pod tytułem Ja, lub w języku niemieckim Zwei Mission. Podcasty znajdują się na platformie podbean.com. Co sobotę o godzinie 12 możecie słuchać najnowszy podcast, który wprowadzi Was w liturgię niedzielną. Zapraszam Was więc w każdą sobotę od godziny 12 do najnowszego podcastu. A teraz posłuchajmy, co z tymi wrogami Kościoła. Pewnie niejednego z Was zszokowałem, kiedy powiedziałem, że wierni Kościoła mogą być równocześnie jego przeciwnikami i pożytecznymi instrumentami diabła. Że twierdzę prawdę, wystarczyłoby zatrzymać się tylko na pierwszym czytaniu. Paweł i Barnabas w głoszeniu Ewangelii nie potrafią dotrzeć do słuchających ich Żydów, bo ci zasłaniają się niewidzialnym murem zwyczajów i tradycji. I to są najwięksi wrogowie Kościoła. Wierzący, którzy zasłaniają się murem tradycji i zwyczajów. Nie, bo nigdy tak nie było. Nie, nikt tak nie robił, nikt tak nie mówił, nikt tak się nie ubierał, nikt tak nie świętował, bo chrzty są tylko w trzecią niedzielę miesiąca, bierzmowanie w maju, śluby w tym, a nie w innym miesiącu. I tradycja, i zwyczaje skutecznie blokują jakikolwiek próby dotarcia do ludzkich serc.
Jezus nieraz krytykował faryzeuszy i przywódców narodu za to, że pierwsze miejsce dają tradycji i zwyczajom niż żywemu słowu, które zbawia, przychodząc do ludzkich serc. Często u takich osób, owszem, wiernych Bogu i parafii, ale wiara ogranicza się do kultywowania zwyczajów, a konkretnych dzieł miłosierdzia? Zero. Każdy, kto się sprzeciwi zwyczajom i tradycji, zostaje od razu spalony na stosie ludzkich języków, oburzenia, a nawet buntu. Ile Kościół stracił powołań tylko przez bezmyślne upieranie się przy zwyczajach i tradycji? Bardziej trzeba słuchać Boga, aniżeli ludzi, to słowa świętego Pawła w odpowiedzi na nieprzychylność Żydów. W dzisiejszej Ewangelii Jezus powtarza jeszcze raz, że Bóg jest większy niż wszystko inne na tym wszechświecie, niż każda tradycja, zwyczaj czy ludzka opinia. Słowo, które słyszymy dzisiejszej niedzieli, jest też słowem pocieszenia dla cierpiących i prześladowanych niesprawiedliwie, jak dziś na Ukrainie czy w innych krajach, gdzie jest wojna. Bóg jest większy niż wszystkie potęgi tego świata, niezależnie czy są na wschodzie, czy na zachodzie. Z mocą szatana włącznie. Bóg zadał śmiertelny cios śmierci. Przez zmartwychwstanie raz na zawsze pokonał śmierć, dlatego my wiemy, że więcej nie umieramy, że raz jesteśmy powołani do życia i żyjemy wiecznie. Część naszego życia trwa oczywiście tu na ziemi, a potem przechodzimy do życia wiecznego. Fizyczna śmierć nie ma nad nami już władzy. Ona niczego nam nie zabiera. No, może jedynie rani nasze uczucia, bo osoby bliscy, którzy odchodzą do wieczności, brakuje nam ich. Ale nic więcej. Dlatego spadające bomby na Ukrainie zabierają ludziom domy, niektórym życie, ale nie zabierają im nadziei, pewności na lepsze jutro tu i w wieczności. Dlatego wszystkim zwolennikom tradycji i obyczajów nade wszystko mówię wam dzisiaj, waszym upartym przywiązaniem do suchych tradycji i zwyczajów stajecie się orędownikami śmierci. Co jest ważniejsze? Opakowanie czy zawartość? Często w praktykowaniu naszej wiary bazujemy na tym, co zewnętrzne, bazujemy na formie, a nie na przeżywaniu i realizowaniu Słowa Bożego. Nasze celebracje liturgii często są piękne w formie, muzyce, śpiewie, ale zapominamy o tym, co jest najważniejsze, o obecności Boga i działaniu Jego łaski.
Powoli zbliża się zesłanie Ducha Świętego, a potem Boże Ciało. Będą piękne procesje, będą orkiestry, będą baldachimy. Musimy jednak zadbać, aby nie zginął w tych wszystkich zwyczajach żywy Jezus i duch Ewangelii Miłości. I co z tego, że nosisz baldachim nad Najświętszym Sakramentem, że ozdabiasz pięknie ołtarze, jak w codziennym życiu nie masz miłości i miłosierdzia do bliźniego? To po co nam te wszystkie tradycje i zwyczaje, jak one nam zasłaniają prawdziwego Boga? Cepelia? Ewangelia nie da się upchać w żadne ludzkie normy czy zwyczaje. Ewangelia wychodzi poza zwyczaje, poza kultury, poza narody i poza tradycje. Kochani bracia, może trochę emocjonalny dzisiaj, ale bądźmy otwarci na słowa Ewangelii, niezależnie w jakiej one formie czy zwyczaju do nas przychodzą. Bóg sam wybiera sposób, czas i miejsce, jak dotrzeć do serca człowieka. My możemy tylko pomóc albo zaszkodzić. Więc jak nie chcemy pomóc, to przynajmniej nie przeszkadzajmy. Amen.
Bo taki jest Bóg, mój realny Bóg. On znajduje we mnie dobro, które stworzył On sam. Bo taki jest Bóg, mój prawdziwy Bóg.